Hej wszystkim, dzisiaj odbieramy nowego walentynkowego konia. Teraz muszę wymienić tylko ostatnie pięćdziesiąt serduszek. No i uwaga, uwaga, jest i nasz piękny fryz. Trafiła nam się klacz. Możecie się zastanawiać, jak długo zbierałam tysiąc osiemset serduszek, no więc były to trzy dni. Jestem zachwycona tym, że masz dziewięćdziesiąt procent czystej krwi. No i tutaj macie kilka przebitek, jak konik wygląda i tak dalej. W konkursie do wygrania będzie sto serduszek za darmo. Jak wziąć udział w konkursie?
Get kick.
Wystarczy, że skomentujecie ten film, ja nadam wam odpowiedni numerek, a następnie wylosuję kogoś z was. Kiedy ogłoszę wyniki, to zależy, ile osób zgłosi się pod tym filmem. Myślę, że w ciągu dwóch, trzech dni. Ja na początku nie widziałam tego, ale jak się dobrze przyjrzycie, ten konik ma takie jakby różowe jabłuszka, można tak to nazwać. Wcześniej tego nie widziałam, więc teraz wam tutaj pokazuję bardziej z bliska. Naprawdę wygląda mega cute. Zobaczcie, jak ona bryka. <laughs> Dajcie znać, ile serduszek wam brakuje do tego konia, czy w ogóle zbieracie i czy w ogóle podoba wam się ten koń. No i tutaj na koniec mój taniec radości, że w końcu go zdobyłam. Także pa!